Siema, siema, witam w Battlefroncie i zrobiliśmy coś niesamowitego. Odpalamy infiltrację na plaży na Scarif. Dzięki wszystkim, którzy dołączyli do tej akcji. Mamy 12 chyba graczy, więc gierka się odpaliła i zaczynamy. Zaczynamy kilkuetapową bitwę. Będzie najpierw ta walka w powietrzu i później zagramy sobie na lądzie, na tej plaży, która będzie dodana już w <clears throat> Battlefroncie dwójce około 25. Także wyczekujcie i łapa w górę zdecydowanie za ten powrót do Battlefronta jedynki. Jeśli siebie tutaj widzicie, to dzięki bardzo. Taka ekipa dołączyła, także jest super, jest super. Nie wiem, jak tutaj się pisze, ale... Dobra. Będzie odcineczek, proszę państwa. Ale się jaram. I teraz tak, wiecie co? Jeszcze mogę sobie tutaj zmienić chyba... No tego. O, tego tropikalnego sobie wybierzemy. Dobra. Ciekawe, czy on będzie jako skin w Battlefronciku, dwójeczce. Zobaczymy. Co myśliwiec? No i gramy.
All fighters, a rebel force has jumped out of hyperspace and our shield gate is still open.
To jest pierwszy taki etap. Może ktoś w ogóle nie miał do czynienia z tym, bo to był płatny dodatek do jedyneczki, więc no może nie każdy grał, może nie każdy widział, ale to jest inspirowane oczywiście Rogue One'em.
Those U-wing troop transports are trying to make it to the planet's surface. Not let that happen. Target the U-wings until we can close the shield.
I tam musimy z tą śluzą, tylko nie wiem, czy my atakujemy, czy nie.
Homing missile headed your way.
Szczerze to nie pamiętam, ale chciałbym po prostu to zrobić i później na lądzie troszkę pograć. Mam nadzieję, że się uda. Jest ekipa.
The imminent threat has been dealt with.
Myślę, że pogramy kilka takich rundek.
The U-wings have been destroyed.
Dlaczego nie? Kurde, ale właśnie powiem wam, że w dwójeczce dużo lepsze jest sterowanie tymi statkami, tak mi się wydaje.
Target the U-wings until we can close the gate.
Mamy atak. I oni muszą się przebić, tak? Tak, oni muszą się przebić. Kurde, ja tu nikogo nie złupię. Jeszcze takie sterowanie jest śmieszne, taka czułość duża. A, to będzie lipa. Dwa zgony. Ja pamiętam eskadrę, jakie były jaja. To pamiętam eskadrę z ekipą. To była niezła wiksa. Serio? Ja się rozbiłem? Ale zobaczcie, że jest tylko jeden myśliwiec. No, moim zdaniem eskadra, czy to natarcie myśliwców teraz jest dużo lepiej zrobione.
You have to stop those U-wings now.
Co prawda nikt to nie gra, ale...
They must not be allowed to make it to the surface. Rebel U-wings destroyed.
Obrona śluzy.
Now clean up the rest of this rabble.
All fighters, target the U-Wings. Do not let them past our defenses.
<laughs> Dobra, robimy. Okej, nie wiem, jak to się wyłącza, tak się wyłącza. Dobra, tu bardziej chodzi, żeby sobie na plaży zagrać. Niech sobie przejdą. Tu jeden z tych wingów musi po prostu przejść przez śluzę, nie? I tam dotrzeć. Czyli ten. I on musi się przebić. Bo jeden z przeciwników jest takim tym U-wingiem, czy nie wiem, jak on się nazywa. Tak, U-wing. I on musi dotrzeć do śluzy, a reszta pełni taką funkcję obronną lub atakującą, nie? Tylko chodzi o tego. O nie, on go zabije. Dobra, przeszedł.
The rebels have broken through the shield gate.
Odwrócenie uwagi, super.
Ground forces, prepare for a rebel assault.
No i jedziemy. Kurczę, wydawało mi się, że ta mapka jeszcze ładniej wyglądała, ale... Oko. O, chociaż nie, wygląda nieźle.
A number of rebel U-Wings have made it past the shield gate.
Jak na 2015
We suspect they are carrying strike teams intent on wrecking our operations here on Scarif.
wygląda nieźle. Dzięki ekipa, jeszcze może zagramy później drugą bitkę.
Imperial troops, I want you to hunt them down and eliminate the threat.
To jest baktówka oczywiście. Pole osobiste. Kurde, fajnie, fajnie wygląda nawet. Chociaż to teraz będzie dużo ładniejsze, tak mi się wydaje, ale taki zarys będzie, myślę, że podobny. Kurczę, co ja mam za rewolwer w ogóle? Ja mam rewolwer tego, kranika. Ty. Mógłbym sobie jetpacka wziąć, ale dobra, niech będzie baktówka. Tak się robi te przewroty.
Scanners indicate that the rebels have taken control of a landing zone and have rigged one of our cargo ships to blow.
Ale to już jeśli ktoś grał w fabułę na przykład, no to widział, jak to mniej więcej wygląda.
Disarm those explosives.
Jak się Kylo Renem grało. Teraz tak, tu musimy rozbrajać ładunki. Bo ogólnie rebelia chce zdobyć taśmy, nie?
Cargo ship secure. Explosive device removed.
Tak jak to było w filmie. Tu mamy na razie takie jeszcze początkowe etapy, ale później będą mieli taśmę i będą szli z tą taśmą do swojej bazy, do swojego statku. Także jest tryb bardzo, bardzo ciekawy. Tam jest bohater. Ja mogę bohatera zdobyć? Proszę państwa. Żeton bohatera.
Ziup.
Soon I will be the Emperor's closest confidant.
Ziup. Kranik. Obawiam się, że nie będzie kranika w dwójeczce. Może później, ale no nie wiem, czy byłby teraz. Strzelam, że jeszcze nie, bo też może by zapowiedzieli, ale w sumie kto to wie. Teraz tak, tu mamy takiego droida. Co tam jeszcze mamy? Jakaś taka szarża.
For the glory of...
O, zdrowie i pancerze. Kurde, jakie on ma przybliżenie. Fajny ten kranik. Oczywiście super jakby został dodany, ale myślę, że jednak nie. Myślę, że jednak nie. Bardziej skupiam się na tej mapie i... A jak tam jedynkę w ogóle wyłączyć? Bo ja nie chcę takich pojedynczych strzałów. Nie wiem, czy to się wyłączy, czy to jest trójka, czy co? Ewakuacja już jest, czyli kolejny etap poszedł.
They have destroyed one of our cargo ships. I want these rebels dealt with.
Dobra, i teraz tak. Blastery, tutaj mamy blasterki. Wiecie co? DLT-19 to jest gangreny. A tu jest TL-50, też spoko on był. Weźmiemy sobie to. No właśnie na razie sobie zagramy tego Scarif. Obejrzeć mapkę i później porównać, nie? Bo też będziemy mieli porównanie za około tydzień. Jak to będzie w Battlefroncie dwójce. Teraz tak, oni już mają te taśmy. Kurczę, ja na razie w ogóle się nie skupiam na rozgrywce, ważne, że jest odpalona.
We have the rebels pinned down. Close in on them.
Po drugiej stronie będziemy później atakować, to też będzie ciekawie. No. Teraz jesteśmy stroną broniącą, nie? Ale też jeśli chodzi o taki feeling, jest dosyć, dosyć nawet podobny, chociaż powiem wam szczerze, że w dwójkę mi się lepiej już gra. Jak tutaj wróciłem do jedynki, to
The rebels are stealing an Imperial data tape.
troszkę jest takie drewniane, ale i tak daje radę.
Hunt them down.
I bardzo szybko się ginie tutaj moim zdaniem. Bardzo szybciutko. Dobra, to chronimy, tam jest drugi. Oni chyba mają trzy takie. Trzy taśmy, czy dwie? Tak, trzy taśmy są i jedną muszą po prostu donieść i to jest wystarczająca ilość. Nie muszą wszystkich trzech. <laughs> Ten jak mnie zbił.
Ale fajnie, fajnie, że się udało. Ja będę te blasterki. A to był chyba blasterek Jyn, nie? To był Jyn Erso. No, to też spoko. Tutaj co było? Aha, bo tu się zmieniało z tego, dobra. Się zmieniało z takiego pistoletu na różne. Na snajpę. Tryb jonowy. Dobra, dobra. Kurczę. Się ludzie tam w DICE zdziwią, że ktoś włączył tą mapkę. Po 4 latach pewnie. Teraz jeśli ktoś będzie... O, zobaczcie, ile osób jest. Kurde. No to szacun. Bo teraz jeśli ktoś wyszukuje jakikolwiek tryb pewnie na Scarif albo cokolwiek tam właśnie z tego dodatku, no to będzie lądował do naszej tutaj poczekalni, więc jest spoko.
We have halted their progress.
Musimy to utrzymać. Chociaż to nie obejmuje oczywiście takiego globalnego wyszukiwania, bo tu trzeba w dodatek kliknąć, nie? Teraz tak, weźmiemy sobie to. O, to jest gangreny. Dobra, to jest blaster gangreny. Plus 30. Strzeż taśm, teraz sobie pogramy jak najdłużej się da. Ale mapka no, wygląda zacnie, jak na 2015 to był naprawdę szok.
We need to get that data tape back. Intercept that rebel scum.
Był naprawdę szok jeszcze w multiplayerze. Także tu szacun i zobaczymy, co tam wymyślą ostatnio, ale wiem, że ten właśnie, ta wieża będzie dostępna i to będzie właśnie ta plaża, ta ogólna chyba mapka właśnie z tego trybu, tak mi się wydaje. Gdzieś to było mówione, ale nie wiem dokładnie, która to jest.
The rebel strike team has dropped the data tape.
Bo jest jeszcze jedna mapka na ataku, jeszcze jest na potyczce i jakiś tam jeszcze chyba tryb.
Neutralize them.
Więc one troszkę się tam różnią, troszkę jest inna pora dnia niekiedy. Ale ogólnie no tutaj super. Tutaj super, ja sobie zdezerteruję.
They got superior numbers.
Kurczę, zabicie niosącego. W takim stroju pilota. To też fajne skiny były dosyć.
Jyn Erso, a known troublemaker, is in the vicinity.
Nie było tego tak dużo, bo to głównie na oryginalnej trylogii się skupiało.
Track her down and finish her.
Nie było żadnych klonów i tak dalej, ale skiny były spoko, bo był na przykład Shadow Trooper,
The rebels have dropped the data tape. Finish them off.
Ci tacy gwardziści. Właśnie ten ze Scarif jest spoko. Bardzo pasuje. Czy tam ktoś leci? Patrzcie tam, co się dzieje. O kurczę, pomszczenie.
We have forced the rebels to drop the intel.
Seria leczeń.
Move up and cut them off.
Seria leczeń. <laughs> Kurde, on nie miał taśmy, ale trochę zblefował. Dobra, ja im tutaj puszczę jeszcze jakąś minę. Jakby był już przy celu, to dostanie minę. No ten pasek za bardzo im się nie przenosi, nie ma co. Może nam się jeszcze uda, wiecie co, wrzucić na róż stację bojową. O, to wybuchło. Jeśli tutaj ekipa zostanie, to byśmy zagrali. Stacja bojowa też ciekawa, to jest odtworzenie wydarzeń z czwartego epizodu. Później jeszcze z takich trybów dodatkowy jest konwój i na Bespinie tam jest sabotaż, to się nazywa. Także to są takie dodatkowe, gdzie bardzo mało osób grało. Naprawdę bardzo mało osób. Jeśli nie macie ekipy, to już można zapomnieć o włączeniu tego. Ale kurczę, przyjemnie, naprawdę to się spoko gra.
They have dropped that data tape. Press your attack.
Ładnie, przyjemnie, taki arcade'owy styl. Także kurczę, tutaj jeszcze były czasy, gdzie te season passy w każdej grze praktycznie były płatne, więc to podzieliło graczy, ale od tego właśnie się zaczęła rewolucja, nie? Od tego i od Battlefielda, tak na dobrą sprawę. Tu jest ten ciekawy jeszcze blaster. On ma jakiś drugi tryb fajny, nie?
Do not let the rebels escape with that data tape. It is vital to the Empire.
A, taki. No i właśnie zaczęła się taka mała rewolucja, próbowanie dodawania darmowych aktualizacji, gdzie to nie zawsze wychodzi fajnie, jak widzimy na przykład w BF-ie 5. Ale w Battlefroncie się to sprawdziło. Chociaż nie wiem, jakim cudem to się sprawdza, czy to się jakoś spina finansowo, ale no coś tam się dzieje, nie? Coś tam się dzieje, na tych skinach może jakoś zarabiają, chociaż powiem wam szczerze, nie ma tego dużo, chociaż może ta edycja świąteczna coś tam wspomogła.
Do not let that data tape leave the planet.
Ale nie wiem, nie wiem, bo gierka bardzo tania.
Deal with the rebels.
Stay focused. Rebels nearby.
Z drugiej strony tam twórców aż tak wielu nie ma, żeby opłacać całe studio jakieś 100-osobowe, ale no, cały czas koszta są, nie? Trzeba utrzymywać to, aktualizować. Więc gra multiplayer to nie może tylko raz zarobić i już.
No jest to ciekawe w ogóle sposób, bo myślę, że teraz ogólnie te multiplayery głównie będą darmowe, to widzimy po Apexie, to widzimy po nowym Call of Duty, tym trybie Battle Royale, gdzie z zwykłego koda, no, grało sporo osób, fajnie, fajnie, ale jak już wyszedł ten Battle Royale, no to jest znowu jakiś rekord. I to oczywiście musiało być darmowe, żeby się rozruszało. Gdyby wrzucono tak samo jak w Battlefieldzie tego Royala do płatnej gry, no to zdycha po prostu w zarodku. Trochę osób gra, to jest zwykły tryb i później po prostu umiera. Także niestety albo stety multiki będą szły w stronę free to play, co jest bardzo dziwne, patrząc na rozmach, ale może tak to będzie w przyszłości. Bo Apex się trzyma, ten Call of Duty też będzie, myślę, się trzymał bardzo ładnie. Ale no może właśnie w taki sposób, że jest gra singlowa i jest jakiś tam tryb multiplayer, powiedzmy, że darmowy, a ta singlowa jest płatna. No nie wiem, nie wiem w jaki sposób, ale no w tą stronę to zmierza niestety albo stety. Teraz muszę powtórzyć. Bo tutaj na dobrą sprawę ten Battlefroncik dwójka już nawet, on jest też za śmieszne pieniądze. On jest tam za jakieś 15 zł. No to powiedzmy, że to jest taka symboliczna opłata, gdzie za CSGO się tyle płaciło kiedyś, a teraz też przeszedł na darmowy system. No i też to oczywiście troszkę wzmożyło aktywność, ale no już jak było za te dwie dyszki, no to sporo graczy tak czy tak grało, więc w multiplayer powoli widać, że jednak ta cena będzie miała znaczenie, bo jeśli mamy dwie podobne gry, mamy tego BF-a, mamy Call of Duty, one są powiedzmy na podobnym poziomie. Kto co lubi, to już sobie wybiera, ale mamy gierkę za 150 zł, która oferuje tryb Battle Royale, multiplayer, trochę singla, nawet jeśli ktoś nie gra w singla, też spoko, tylko dla multi. A z drugiej strony później mamy jakiś tam Battle Royale darmowy, Apexy, ten Call of Duty. Wystarczy pobrać, nic nie płacicie, a macie doświadczenia bardzo podobne, więc kurczę, powiem wam szczerze, Trochę się to zmienia, trochę się zdecydowanie to zmienia, tak samo w tych dodatkach. Nikt już nie wypuści za 200 aktualizacji, które mogłyby być darmowe albo są wycięte z gry. Po prostu taka gra przegra z inną, która ma te funkcje darmowe. To jest ciekawy temat, ale co o tym myślicie? Co o tym myślicie? Bo też bardzo często mówię o tym, że jeśli mamy jakieś darmówki, no to możemy nie dostać aż tyle rzeczy, gdybyśmy kupili sobie za 200 i mieli na 100% coś fajnego. No i to jest właśnie taki obosieczny miecz, bo wydaje się, że niekiedy te darmówki po prostu sobie olewają te aktualizacje, no nie zarobią już za dużo na tym, to a dodamy coś tam, dodamy jakieś skiny i niech się cieszą ludzie, że mają, ale jak widać gry podchodzą teraz poważnie do tych darmowych aktualizacji. Tam jakieś Fortnuty czy inne rzeczy to też cisną ile wlezie, po prostu zarabiają na tych skinach, zarabiają na innych rzeczach i to się jeszcze bardziej kręci, niż by oferowali to za pieniądze, nie? Więc ciekawostka, to jest ciekawostka i troszkę nowy system, który myślę, że się w miarę sprawdza i też najbardziej zarabiają gry, które mają system free to play. W ogóle niezła jazda. O, tam jest jakiś. A pamiętacie E4? To była dopiero zabójcza broń na blisko. To muszę tego tutaj... Rebelianta?
You forced the rebels to drop the intel.
Dobra. Ale zobaczcie, ile osób.
Move up and cut them off.
Fajnie, naprawdę fajnie. Teraz troszkę więcej dołączyło niż nawet startowaliśmy, więc super, super. Myślę, że wygramy to jako Imperium. Myślę, że wygramy to jako Imperium. Zagramy sobie jeszcze jedną, chociaż nie, to jest na jeden odcinek, zdecydowanie na jeden odcinek. Myślałem, że to będzie krócej, a jednak ten tryb troszkę trwa. Piu, piu. Zawsze było takie skakanie. A jak tu się te emotki robiło?
The data tape has been dropped. Finish the rebels off.
O! <laughs> Dobra, elegancko, zaraz nam taśmę dostarczą i będzie. Brakuje mi tu jakiegoś speeda. Jetpack oczywiście był, weźmiemy sobie odnowienie kart, spoko. Teraz tak, pyk.
The rebels are heading to their ships with stolen information. Do not let them escape.
Super. I odnowienie kart i znowu mamy. To nie są droidy, których szukacie.
Intercept the rebels now.
Kurczę, chyba wygraliśmy, co? Wygrana.
Super, dzięki wszystkim, którzy byli na tym pierwszym odcineczku. Zagramy sobie jeszcze po drugiej stronie, zobaczymy, jak to jest. Nosić tą taśmę i widzę się z wami, myślę, że jeszcze przed tym update'em. Spróbuję tu wrzucić jak najwięcej z tej jedynki i dawajcie łapę, jeśli wam się podobało. I może potem jakiś Bespin albo Gwiazda Śmierci. Będzie git, także do zobaczenia, niech moc będzie z wami.